Cześć widzowie hodowli moich kur. No, kolejna aktualizacja, się znaczy kolejny odcineczek. Yy, siatka póki co... Cicho bądź. Siatka póki co yy, spełnia swoją rolę. Yy, już kurki tak nie przełażą, nie uciekają. Tam zdarzają się dwie sztuki, ale nie wiem, czy one przeskakują. Może gdzieś sobie znalazły tam dziurki. Dziurkę, będę musiał się przejść, zobaczyć. Albo zrobiły sobie dziurkę, no bo to z nimi tak jest. Yy, tutaj widziałem, jedna uciekinierka chodziła. Pewnie przeskakuje, bo nie widziałem tutaj dziur. I co jeszcze bym tu chciał powiedzieć? No widać tutaj ścieżki porobiły sobie yy, tunele w trawie. No tam te jajka, co ostatnio widzieliście, pozbierałem. Mnóstwo ich było. Oczywiście przeszedłem się zobaczyć, czy nie ma innych gniazd. Yy, nie znalazłem żadnych już. Yy, co nowego? No o kwoce już wspominałem. Yy, chcę dzisiaj kupić jajka lęgowe. Yy, taki miks dziesięć sztuk. No bo więcej raczej nie wysiedzie, nie wysiedzi kura. Yy, no i będzie to miks. Z tego co pamiętam, będą tam silki, czubatka polska i coś jeszcze, ale nie pamiętam dokładnie. I będę chciał jej podłożyć. Mam nadzieję, że nie przejdzie jej to kwoczenie. Póki co yy, ta szafka po kurczakach robi za drugie gniazdo. Tam teoretycznie miała być kwoka, ale wsadziłem ją tam i uciekła z powrotem w swoje miejsce, które wybrała. A tutaj kwoczka pierwsza, o, popatrzcie, jakie piórka ładnie odrosły. Ładnie jej piórka podrastały. No ta jakaś uwzięła się na nią i patrzcie na kurkę, jak głowa wystaje tylko. No, idziemy do kwoczki i tam nie będzie przeszkadzać. Jest i ona. No widać, że kwoka bo się tak zachowuje. Masz jajeczka? Nie masz jajeczek. No, póki co niech se tu siedzi. Dojdą te jajka, nie wiem ile to zajmie.
Wyjdą te jajka i zobaczymy. Kurki siedzą. Zobaczcie, czy tu siedzi jakaś kurka. Siedzi. One lubią takie głębokie gniazda, gdzie jest ciemno. O, jest tam uciekinierka, widzicie? No i ona co chwilę mi gdzieś ucieka. Ja już ją znam dobrze. Koko. No jasne, że to ta. No musiała przeskoczyć. Dobra. Zobaczymy się zaraz w kurczaczku. Narwałem koniczynki, trawy dla kurczaczków. No rano już tu robiłem obrządki u nich, jak je wypuszczałem. Dobra, wezmę taką, złapię. Muszę uważać, bo mogą wylecieć za bąki. Sio, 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 sio. No jak widać, kurczaczki rosną. Yy, cztery koguciki, dwie kurki. Koguciki bardzo ładne, zwłaszcza ten. Yy, ten jest bardzo duży. O, patrzcie, kto przyszedł. Kto przyszedł was odwiedzić? Kto to przyszedł was odwiedzić, co? A to na pewno ona, bo ja ją poznaję po ogonku i po jej szyi. No i to jest kwoczka, ich mama. Już nie poznajecie mamy, co? Przyszła się najeść u was za darmochę. Kwoczka. To ty, kwoczka? No ona, ona. To by inny tu przyszedł. No. No nie jest jakaś agresywna w stosunku do nich. Dawno ich nie widziała. Oczywiście zabiorę ją. Niech bąki już nie muszą być samodzielne. Nie ma mamusi. Mama też, widzicie, popatrzcie, jak odpoczęła od nich, piórka odrosły. Tu jeszcze ogonek tylko. Szyjka, popatrzcie, jaka, jaka ona tu była wydziobana. Dziobaj, dziobaj, bo cię zaraz zabieram. No i kurczaczki sobie rosną. Yy, no zobaczymy, jak tamta kwoka się spisze. Yy, dobrze, co ja jeszcze tu miałem wam powiedzieć? Tu jaka pajęczyna mi się zrobiła, będę musiał tu miotłą obmiotać to wszystko już. Yy, co ja zrobię z tymi kurczakami, to jest pytanie później. No nie są już takie malutkie, ale nie chciałbym, żeby jeszcze biegały z kurami. Yy, coś na pewno wymyślę. Póki co nie ma jeszcze kurczaków tamtych, więc nie będę się martwił. Zobaczymy, co czas pokaże.
E, dobra, ja idę łapać tą uciekinierkę i może jej lotki jeszcze podetnę. Póki mam czas, bo dzisiaj jeszcze koszenia dużo. Jak widzicie, złapałem uciekinierkę. No i co? Kurka ma teraz wakacje na Bali. Co nie? Gdzie uciekasz? Wakacje na Bali. Zauważyłem, że ona jest chora chyba. Ma zapalenie tutaj tych, tych gruczołów. Ja nie wiem, co to jest. Ale nawet daje się tutaj dotknąć za to. Ja musiał zaraz popatrzeć, poczytać, co to jest. Yy, że to nie było jakieś zapalenie tam węzłów chłonnych, coś takiego. Yy, no i tyle. Yy, idę zobaczyć którędy, czy dziurkę jakoś zrobiła, czy lotkę jej podciąć, jedno skrzydełko. No i tyle. Uciekinierka. Co powiesz, uciekinierko? Tutaj widzą. Nie? Nic nie powiesz, kuraku? Kolejny dzień. No wczoraj już nie miałem czasu nagrać nic przy kurkach, bo yy, musiałem pojechać kosić koniczynę i trawę już nasiano. Yy, zresztą będziecie mieli z tego vlog, więc zobaczycie, jak to wyglądało. No co, dzisiaj jest niedziela. Yy, no ja karmię tak jak zwykle kurki. Robiłem obrządki w stajni i tutaj. Yy, no dałem koniczynki jak zwykle, dałem picie, wodę z witaminkami. No i nakosiłem kurom, bo tu w ogródku mam yy, koniczynę. Duża już jest dosyć. <laughs> Dosyć. No i koszę teraz kurom trochę daję. Tutaj rzuciłem im, jak widać. I sobie dziobią. A nie wyjdę, bo cały czas wieje i znowu yy, ten dźwięk będzie taki, wiecie, niewyraźny z tym yy, wiatrem wiejącym w głośnik cały czas.
Co do stanu kur, nic się nie zmieniło. Wszystkie żyją na szczęście. Yy, wczoraj je liczyłem wieczorem i wychodzi na to, że no są wszystkie po prostu. Choć obawiałem się, że jastrząb mi jakieś zabrał, yy, ponieważ widziałem, że jak tu latał yy, nieopodal i czasem słyszałem, jak moje kury, wiecie, podnoszą yy, <laughs> głos, podnoszą głos, to podnoszą alarm w ten sposób, że wszystkie wydają z siebie te dźwięki, wiecie, jak kury w panice wydają z siebie dźwięki, takie pianie, wiadomo, aby zasygnalizować, że coś się dzieje i trwa to więcej niż minutę zazwyczaj, niż tak jak kura yy, sygnalizuje zniesienie jajka. Yy, no i schodziłem czasem, ale nigdzie nie było piór, ale też mogło być tak, że po prostu ją zabrał w całości i żadne piórko nie odleciało, no wiecie jak to jest. Yy, na lis to na pewno nie, bo lis by na pewno zostawił pióra i przez tą siatkę rolniczą to tak by sobie bez problemów nie przeszedł, zwłaszcza z kurą, jakby chciał czmychnąć. A znając lisa, to w dzień, no w dzień mógłby zabrać jedną kurę, ale on zazwyczaj już jak się dostanie, to dusi więcej tych sztuk. No ale mogę się mylić, wiecie. To jest, mówię z mojego doświadczenia, lis mi tutaj atakował już trzy razy. Yy, I za każdym razem tak robił, że nie zabijał tylko jednej kury. I zazwyczaj zostawiał truchła, co nie? Yy. No i co? No, no na razie byłoby tyle. Wczoraj zamówiłem jaja lęgowe. Yy, tak jak wspominałem chyba już wcześniej, będzie to miks tych jajek. Mam nadzieję, że tak będzie. I za, że będą zalężone, no bo to wiecie, na Allegro. Choć sprawdzony już sprzedawca, sprawdzałem komentarze, czytałem. Różnie to bywa, tak czy inaczej. No i czekam na jajka. Mam nadzieję, że jak najszybciej przyjdą, bo yy, no kwoka chodzi, widać, że kwoczy dalej. Yy, no i siedzi tam w tym, tej szafce, ma uchylone, teraz jak jej dawałem jeść, no to wyszła, zjadła i teraz już chyba wróciła tam z powrotem na jajka. A mam taki patent, żeby ją przytrzymać po prostu, że podkładam jej jajka codziennie nowe, że tamte się nie psuły. No i ona sobie siedzi na tych jajkach. No i mam nadzieję, że w poniedziałek, we wtorek, dzisiaj niedziela, no to będą już jajeczka. No i widzicie, kurczaczki rosną sobie. Aha, jeszcze w poprzedniejszym wejściu, wczorajszym nie wspomniałem o tym, że kupiłem siatkę taką na rabatki. No żeby do tej swojej siatki to dowiązać, żeby, wiecie, żeby ściągnąć już tą siatkę rolniczą. Ona mi tu posłużyła tylko na jakiś czas. Jak tylko będę miał czas i przerwę w sianokosach, no to zrobię to.
Yy, wymienię, wymienię do, dołożę tą siatkę na tamtą. No i będą mogły tylko uciec w jeden sposób, że przeskoczą, ale mam jeszcze taki plan, że tą siatkę podłączę pod pastucha. Yy, I jestem ciekaw, jak to będzie biło, ponieważ tam trawa jest od spodu i dotyka ta siatka tej trawy i może yy, uciekać ten prąd. Yy, przebicie być. Yy, ale zobaczę, będę wszystko testował, ale to już będzie mi tylko potrzebny przeciwko lisom, nie kurom, wiadomo. Yy, kura to co najwyżej przeskoczy, no to lotki się podetnie. Yy, rosy raczej nie są takie skoczliwe jak na, na przykład Leghorn, gdzie wcześniejszej swojej hodowli miałem je. I tym, mimo że lotki się podcinało, to one bardzo yy, były skoczne mimo wszystko. I potrafiły sobie wskoczyć na taką siateczkę metr dwadzieścia, metr pięćdziesiąt bezproblemowo. A rozy to, to tak dosyć często tracą zainteresowanie, no ale nie mówię, bo trafiają się yy, no inne przypadki. Yy, inne przypadki, dziwne przypadki, różne uciekinierki i takie tam sprawy. Dobra, na razie byłoby tyle. Nie wiem, czy coś jeszcze dzisiaj dogram. Zobaczymy. Yy, jak wspomniałem, niedziela dzisiaj. Chciałbym jeszcze w ogródku sobie tam dosiać trochę ogórków, bo ślimaki mi zjadły. A chciałem trochę nadmiarze ich mieć, tych ogórków, żeby później kurczaczkom też dawać i kurom. Yy, wiecie, na gospodarstwie się to nie zmarnuje. Zawsze krowom, czy tam kurkom, czy innym zwierzętom można dać. Dobra, na razie to tyle.